Dawid pochodził z Betlejem Judzkiego. Pewnego razu jego ojciec rzekł: Saul i wszyscy Izraelici walczą z Filistynami. Są tam twoi bracia. Weź dla nich prowiant i zanieś prędko do obozu izraelskiego, który rozbito w dolinie Terabitu. Zaniesiesz też dziesięć krążków sera dowódcy oddziału. Zapytasz się swych braci o powodzenie i odbierzesz też żołd. Dawid posłuchał ojca. Kiedy zbliżył się do obozowiska, wojsko wyruszyło właśnie na pole walki i wzniosło wojenny okrzyk. Izraelici ustawili swe szyki bojowe, tak samo i Filistyni, szyk naprzeciw szyku. Wtedy wystąpił z obozu filistyjskiego pewien harcownik imieniem Goliat. Był bardzo wysoki. Na głowie miał hełm z brązu, a w ręku miecz. Poprzedzał go giermek niosący tarczę.
Wtedy Dawid postanowił udać się do Saula. Kiedy stanął przed królem, rzekł: Niech pan mój się nie trapi, twój sługa pójdzie stoczyć walkę z tym Filistynem. Rzekł więc Saul do Dawida: Idź, niech Pan będzie z tobą. Dawid wybrał sobie pięć gładkich kamieni ze strumienia, włożył je do torby pasterskiej, którą miał zamiast kieszeni, i z procą w ręce skierował się ku Filistynowi. Goliat przybliżył się coraz bardziej do Dawida, a giermek jego szedł przed nim. Gdy Filistyn popatrzył i przyjrzał się Dawidowi, wzgardził nim, dlatego że był młodzieńcem i to rudym, o pięknym wyglądzie. I rzekł Filistyn do Dawida: Czyż jestem psem, że przychodzisz do mnie z kijem? Zbliż się tylko do mnie, a ciało twoje oddam ptakom powietrznym i dzikim zwierzętom. Potem sięgnął Dawid do torby pasterskiej i wyjąwszy z niej kamień, wypuścił go z procy, trafiając Filistyna w czoło. Filistyn upadł na ziemię. Dawid podbiegł i stanął nad Filistynem, chwycił jego miecz i dobywszy z pochwy, odrąbał mu głowę. Gdy spostrzegli Filistyni, że ich wojownik zginął, rzucił, rzucili się do ucieczki. Powstali wojownicy izraelscy, wydali okrzyk wojenny i rzucili się na Filistynów. Izraelici pokonali swoich wrogów, a wracając złupili doszczętnie ich obóz.